W roku 2013 przygody Lary Croft zostały zrebootowane i jej wyprawa na tereny fikcyjnej japońskiej wyspy okazała się dobrym, nowym początkiem. W roku 2015 Lara wybrała się na kolejną wyprawę i jej przygody na terenie Syberii okazały się jeszcze lepsze dzięki rozwinięciu metroidvaniowych mechanik. W roku 2018 Lara powraca, aby przeszukiwać grobowce w Peru i kontynuować swoją walkę ze złowrogą organizacją znaną jako Trójca. Czy trzecia odsłona tej trylogii jest jeszcze lepsza? Otóż nie! Waszym przewodnikiem po peruwiańskich perypetiach Lary będzie archeolog i awanturnik o szczególnym smaku garderobianym. Indiana Dżins.
Jonah, jestem tu. Tylko trochę utknęłam.
Czułaś to, gdy podniosłaś klucz. Nie pozwól, aby coś zabiło w tobie ciekawość i zachwyt.
Jestem jedyną osobą!
Jedyną osobą, która co? Kto powstrzyma działania trójcy?
Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Indiana Dżins lub też Quaz, a to jest recenzja Shadow of the Tomb Raider i pozwólcie, że Tomb Raider będę wymawiał zgodnie z polską tradycją sięgającą lat 90. w wersji na konsolę Xbox One. Gra wyszła też na PlayStation 4 oraz PC-ty Windowsowe. A zatem Lara ponownie powraca, aby znowu przemierzać grobowce i uprawiać legitną archeologię opartą na rozwalaniu wielowiekowej architektury.
Laro!
Co?
Mieliśmy nic nie niszczyć.
Nic nie niszczę. Tylko odtwarzam oryginał.
Pędzelkiem, nie czekanem! A także zabijać niemilców, którzy mają znaleźć swój grób pod gruzami owej wielowiekowej architektury, bo mieli z panną Croft jakieś osobiste porachunki. I recenzując Cień grobowego grabieżcy, mógłbym w zasadzie powtórzyć większość tego, co mówiłem w recenzji poprzedniej odsłony Rise of the Tomb Raider, bo Shadow składa się praktycznie z tego samego: biegania, strzelania, skradania, polowania, szperania, rozwijania postaci oraz ekwipunku. Znowu możemy zwiększyć moc i celność karabinu, przystrajając go gałązkami znalezionymi w lesie. Ponownie możemy się opancerzyć, szyjąc wdzianko ze skóry upolowanego tygrysa. Wciąż pozyskane wichajstry w stylu wzmocnionego noża albo tyrolki pozwolą nam otworzyć nowe przejścia we wcześniej zwiedzanych lokacjach. Ponownie będziemy się wspinać, zeskakiwać na bandziorów z drzew, obrzucać ich skleconymi na prędce ze znalezionych butelek koktajlami Mołotowa i dziurawić im czaszki ostrzałem z łuku. Ciąg dalszy fabuły o zmaganiach Lary z Trójcą też trzyma stały poziom, czyli jest to opowieść nadal mocno sztampowa, ale znośna i pasująca do klimatu gry. I w ogólnym rozrachunku Shadow of the Tomb Raider jest grą całkiem dobrą, ładną, różnorodną, pełną ukrytych grobowców, ślicznie wymodelowanych świątyń, malowniczych dżungli i okazjonalnych dynamicznych ucieczek przed hałasującą za plecami nadciągającą zagładą w postaci lawiny albo innego helikoptera. Mógłbym mówić o tym ponownie przez kilkanaście minut, powtarzając większość poprzedniej recenzji o syberyjskich przygodach Lary, ale to byłoby nudne. Zamiast tego skupię się na tym, co poszło nie tak, bo niestety peruwiańskie wojaże panny archeolog wykonały krok wstecz na prawie wszystkich polach. Gra nie jest przez to zła, ale jest wyraźnie gorsza. Zacznijmy od tempa akcji.
Wielu graczy narzekało na tak zwany dysonans ludonarracyjny. Dysonans ludonarracyjny to dyskomfort gracza wynikający z kontrastu między rozgrywką i narracją. Innymi słowy, gra pokazuje nam wrażliwą Larę w fabule, a potem jest ona maszyną do zabijania w rozgrywce. Niko w GTA 4 chce porzucić zbrodniczą przeszłość w przerywnikach, a potem potrąca pieszych i strzela do gliniarzy, kiedy kieruje nim gracz. W dżungli występuje raczej mało przejawów cywilizacji, ale gracz potrzebuje amunicji, więc skrzynki z nią leżą porozrzucane po całym dzikim Peru. Przykłady można by mnożyć. No więc w poprzednich dwóch Tomb Raiderach było groteskowo dużo walki. Tutaj twórcy zredukowali dysonans ludonarracyjny na dwa sposoby. Przede wszystkim Lara nie jest już niewinna. Ba, jest ona wręcz wprawnym zabójcą i to także w warstwie narracyjnej. Ależ wyrosła! A pamiętam ją, jak była taka malutka i przebijała swojego pierwszego bandziora scyzorykiem. Zmieniła się tu do tego stopnia, iż momentami trudno ją lubić i rolę sympatycznej postaci przejmuje jej przyjaciel Jonah. Ale to nie jest problem, chociaż jak siedzi z nożem w błocie, przypomina Rambo z pierwszej krwi, a jak nawala z karabinu, to tego z kontynuacji. Ot taka Lara Rambo. Problemem jest raczej to, że jest tu o wiele mniej walki. Intuicyjnie w grze o zwiedzaniu grobowców brzmi to jak dobry pomysł, ale pozwólcie mi wyjaśnić. Większość spotkań z adwersarzami można załatwić skradaniem, które nie jest jakoś specjalnie fajnie zrobione, ale w ogóle wrogów napotykamy tu o wiele rzadziej. Jest to do tego stopnia idiotyczne, że ponownie mamy tu drzewka umiejętności, z których 2/3 zajmuje się walką oraz skradaniem i mam wrażenie, że grając miałem może jedną czy dwie okazje, aby wykorzystać niektóre z odblokowanych zdolności. W paru momentach zastanawiałem się, po co to rozwijam, skoro ciągle tylko eksploruję, zbieram znajdźki, wspinam się, rozwiązuję zagadki i robię jakieś misje polegające na chodzeniu od miejsca do miejsca. Już od czasu pierwszego Half-Life'a dobrze zaprojektowana gra dla pojedynczego gracza to taka gra, która umiejętnie żongluje zmianami tempa akcji. Trochę skradania, trochę strzelania, trochę eksplorowania, trochę zagadek. Powtórz, zapętl. A tu prawie wypadło z cyklu strzelanie i chociaż nie było najsilniejszą stroną poprzedniej odsłony, to jednak wprowadzało urozmaicenie. A cień grobowego najeźdźcy potrafi być monotonny i nużący. Z tempem jest też ten problem, że twórcy jakoś stracili wyczucie i na przykład zdarzają się tu naprawdę zbyt długie serie wspinaczkowe. Kiedy patrzymy, jak Lara lezie po półce, sunie wzdłuż krawędzi, łupie czekanami po ściance i fika nad przepaściami. Jeden cykl, drugi cykl i wszystko w jakichś ponurych, niedoświetlonych pieczarach, żeby przypadkiem nie cieszyły nas ładne widoki. Oczywiście ładnych widoków nie brakuje, ale niektóre sekwencje wspinaczkowe są naprawdę nużąco przeciągnięte. Nie mniej nużące są tak zwane misje poboczne, które w większości polegają na chodzeniu od bohatera do bohatera i słuchaniu dialogów. Nie wiem, kto sobie wyobrażał, że zadanie przeprowadź 8 nudnych rozmów z chodzeniem pomiędzy będzie dobrym pomysłem na rozgrywkę. Ale najbardziej zabolała mnie w Shadow of the Tomb Raider śmierć Metroidvanii, która tak ładnie wyszła w Rise of the Tomb Raider. Tam wracaliśmy sobie do poprzednio odwiedzanych lokacji z nowymi narzędziami, aby odkrywać nowe sekrety i tutaj niby też jest ten element, ale zrealizowany na poziomie minimalnym. Bo większość narzędzi dostajemy jednak dopiero wtedy, kiedy mogą się przydać, nie później, a powroty do wcześniej odwiedzanych miejsc nagradzane są słabo. Ot, przyniosłem strzelbę do jednej z wczesnych lokacji tylko po to, aby za rozwaloną ścianą znaleźć jeden pojemnik z przedmiotem w małym pokoiku. Po to lazłem tutaj z daleka? Żądam zwrotu kosztów biletu na fast travel! Nie no, na szczęście szybka podróż jest darmowa, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Do tego bardziej hubowe lokacje poprzedniej odsłony tutaj zamieniły się w korytarzowe labirynty, które o wiele mniej przyjemnie się eksploruje. Nie przecinamy otwartych przestrzeni w różnych kierunkach, a przebiegamy ciągle te same korytarze w jedną i drugą stronę. I tak oto zaorano w Shadow wyborną Metroidvanię z Rise. Jak w tytule gry, ostał się jeno jej cień marny. Okej, kolejna kwestia to szaleństwa archeolowizji. To moc, która pozwala Larze wypatrzeć w gąszczu dżungli jeszcze niezburzone zabytki. Może to trochę nie w porządku, że tego się tu czepiam, bo to choroba wielu współczesnych produkcji, ale tutaj uwiera wyjątkowo. Gry zrobiły się już dziś naprawdę ładne i szczegółowe. Efekt tego jest taki, że w gąszczu detali nierzadko trudno jest wypatrzeć istotne, interaktywne obiekty. Dlatego powszechne stały się specjalne tryby wizji podświetlające to, co ważne. Naciskamy przycisk, heros lub heroina skupia swe zmysły i nagle krzak użyteczny rozświetla się, aby nie pomylić go z krzakiem bezużytecznym. Problem w tym, że w wielu grach nagle zaczynamy w takim rozmytym, wypranym z barw trybie oglądać połowę rozgrywki, a w Shadow of the Tomb Raider jest to upierdliwe o tyle, że sam zmysł działa powoli. Szybciej wyłącza się, kiedy się ruszamy i ma kilkusekundowy cooldown, który nie pozwala go ponownie uruchomić. Jasne, poprzednie odsłony też to miały, ale tutaj w peruwiańskiej dżungli jest jeszcze bardziej potrzebny i w pewnym momencie zabawy miałem go już naprawdę dosyć. To jest zarzut na wyrost, ale to, że pierwszy raz aż tak mnie to uwierało, abym na to narzekał, mówi chyba coś o czytelności samej gry. A z czytelnością ma ona w ogóle problem. Co ciekawe, tutaj dostaliśmy masę opcji do konfigurowania poziomu trudności i to jest pomysł naprawdę dobry. Możemy sprawić, że białe oznaczenia interaktywnych krawędzi będą mniej lub bardziej widoczne, Lara będzie podpowiadać rozwiązania w zagadkach lub nie i tak dalej. To jest jedna z niewielu gier, które pozwalają wprost zobaczyć, jak wiele zmienia brak pomocy wizualnych w świecie gry. Ale niezależnie od ustawienia tych opcji zdarzają się tu sytuacje, kiedy lokacja jest wizualnie naprawdę źle zaprojektowana. Ot, na przykład jakaś ścieżka ma postać kompletnie nieoświetlonej ciemnej szczeliny i gracz plącze się jak głupi, nie wiedząc, gdzie ma iść. Z samym oświetleniem też jest nieraz problem, bo Lara włącza latarkę według własnego uznania i niejednokrotnie w całkiem ciemnych lokacjach decyduje, iż widzenie czegokolwiek pełnych niebezpieczeństw w grobowcach jest dla słabych.
Teoretycznie fajnym pomysłem jest wprowadzenie trybu imersji językowej, który można włączyć i wtedy lokalsi w grze mówią w swoim lokalnym języku. Niestety wrażenie jest nie do końca udane, bo Lara nadal gada do nich w języku, w którym uruchomiliśmy grę, czyli na przykład angielskim lub polskim. I nagle mamy takie dziwaczne dialogi, w których Lara mówi do typów po polsku, a oni ją rozumieją i odpowiadają w ich lokalnym narzeczu.
Nie chcesz jej dać Pablowi?
Mi pequeño quiere ser doctor como su mamá.
Nie muszę chyba tłumaczyć, dlaczego wcale nie jest to specjalnie imersyjne, prawda? Jestem z kraju będącego imperium kolonialnym i będę mówić do ciebie w cywilizowanym języku, dzikusie. Lepiej, żebyś rozumiał, bo to ja mam ognisty kijek. Fajnie by było, jakby Lara też mówiła do nich w ich języku, ale niestety o tym nie ma mowy. Rozumiem, że to problem techniczny, bo w każdej wersji językowej Lara posługuje się głosem innej aktorki, ale w takiej postaci ten tryb trochę nie spełnia swojej roli. Oczywiście można go wyłączyć i wtedy wszyscy mówią elegancką polszczyzną, jak na słowiańskie Peru przystało.
Nie wiem. Jej ojciec przyszedł i ją zabrał.
Ja tryb wyłączyłem, jak się okazało, iż psują się napisy i czasem wyświetlały mi tłumaczenie tylko połowy jakiejś wypowiedzi. Zmieniłem na polski, aby rozumieć, o czym mowa, bo nie znam mowy potomków Inków. A, właśnie, lokalizacja. Głosy większości aktorów są nieźle dobrane, zresztą ponownie Lara mówi głosem Karoliny Gorczycy. Niestety mam wrażenie, że aktorzy tutaj już wybitnie nagrywali wypowiedzi, nie znając ich kontekstu. Ba, tłumacze chyba też go nie znali. Cóż, prawdę mówiąc, nie zawsze radzili sobie z ortografią.
Znalazłam wielką jaskinię i kamienną wieżę z wyrzeźbionymi ogromnymi głowami.
Ała. Rzadko zdarza mi się wyłączać polską wersję językową, ale tym razem zrobiłem to. I okazało się, że w angielskiej też zdarzają się babole. Ot chociażby bohaterowie gadający bez ruszania ustami.
You have done a great thing for the future of Paititi, Lara.
W ogóle Cień Grobojeźdźcy jest najbardziej popsutą grą serii. A to się jakaś animacja spaskudzi, a to Lara gdzieś się o coś zaczepi i nie doskoczy do jakiejś krawędzi, a to znowu jakiś znacznik misji pobocznej się popsuje i będzie widoczny przez ściany z każdego miejsca mapy. Ale jak już mówiłem, to nie jest zła gra. Eksploracja nadal bawi, miejscówki nadal są śliczne, przygoda wciągająca, szperania pełno, a niektóre zagadki są naprawdę niezłe. Niemniej coś tu poszło nie tak. I chyba nawet wiem co. Tę odsłonę robił Eidos Montreal, czyli ludzie odpowiedzialni za ostatnie Deus Exy, a Crystal Dynamics, które stworzyło poprzednie dwie części przygód Lary, jedynie w produkcji Cienia pomagało. Zresztą z obydwu studiów deweloperskich w międzyczasie odeszli dość kluczowi ludzie. Efekty niestety widać. I oto całe Shadow of the Tomb Raider. Gra nadal niezła, nadal dająca masę radości i pozwalająca zwiedzić oraz rozwalić kolejne grobowce z naszą ulubioną adeptką archeologii w stylu niezbyt finezyjnym. Ale niestety jest to tytuł zauważalnie gorszy od poprzedniego pod wieloma drobnymi względami. Cóż, udanego unicestwiania dawnego dziedzictwa kulturowego Peru. Game on! A teraz przedstawiam Państwu najgorsze lądowanie na pysku w historii światowej archeologii.
Uważaj z piciem i mówieniem jednocześnie. Lara patrzy. Ale serio, bugi takie, że można drgawek dostać.